Wydawnictwo Mando przedstawia Cho Nam-joo, Kim Jiyoung, urodzona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim. Z języka angielskiego przełożyła Joanna Sobesto. Czyta Katarzyna Ornatkiewicz. Jesień dwa tysiące piętnasty. Kim Jiyoung ma trzydzieści trzy lata, a licząc po koreańsku trzydzieści cztery. Trzy lata temu poślubiła niewiele od siebie starszego Cheong Dae-hyuna. W zeszłym roku urodziła córkę Cheong Ji-won. Wynajmują małe mieszkanie na przedmieściach Seulu. Dae-hyun pracuje w firmie informatycznej średniej wielkości. Jiyoung była zatrudniona w małej agencji marketingowej, ale zrezygnowała z pracy na kilka tygodni przed terminem porodu. Dae-hyun zazwyczaj wraca do domu koło północy i pracuje też w jeden dzień każdego weekendu. Początkowo Jiyoung była zdana wyłącznie na siebie. Jej rodzice prowadzą restaurację, a teściowie mieszkają w Busanie. Latem, gdy Jiwon skończyła rok, rodzice posłali ją do żłobka otwartego w lokalu usługowym na parterze kompleksu, w którym mieszkają. Mała spędza tam poranki i przedpołudnia. Po raz pierwszy Dae-hyun zauważył nietypowe zachowanie Jiyoung ósmego września. Pamięta dokładną datę, bo był to poranek pełno białej rosy, czyli pierwszy dzień jesieni, kiedy temperatura spada poniżej punktu rosy. Dae-hyun był w trakcie śniadania, jadł tosty i popijał je mlekiem, gdy nagle Jiyoung wyszła na werandę i otworzyła okno. Choć na zewnątrz było dość słonecznie, mroźne powietrze natychmiast wdarło się do środka, sięgając kuchennego stołu, przy którym siedział. Jiyoung wróciła, kuląc się z zimna. Usiadła obok męża i powiedziała. Rzeczywiście ostatnio było całkiem rzeźko, a dziś pełno, biała poranna rosa na złotych polach, pełno się nurza w zimnych wieczorach. Dae-hyun roześmiał się, bo dawno nie słyszał tej starej piosenki. Co ci jest? Mówisz jak własna matka. Zabierz ze sobą cienką wiatrówkę, chłopcze. Rano i wieczorem chwyta straszny ziąb. Wtedy jeszcze myślał, że Jiyoung żartuje. Idealnie naśladowała swoją matkę, nawet to charakterystyczne mrugnięcie prawym okiem, gdy o coś prosiła, i intonacja archaicznego chłopcze.
Dehyun zauważył co prawda, że w ostatnim czasie jakby się zawiesza, pogrążona we własnych myślach, że przepłakuje smutne piosenki, ale sądził, że jest po prostu wykończona opieką nad dzieckiem. Jiyoung była z natury pogodna, roześmiana. Potrafiła go rozbawić, naśladując sławnych ludzi. Dlatego zlekceważył to, że przedrzeźnia własną matkę. Przytulił ją i poszedł do pracy. Kiedy wrócił, zastał ją śpiącą tuż obok córki. Obie ssały kciuki. Wyglądało to jednocześnie absurdalnie i uroczo. Patrzył na nie. W końcu pociągnął żonę za ramię, żeby wyjąć jej palec z ust. Lekko wysunęła język, cmoknęła jak niemowlę i z powrotem zasnęła. Kilka dni później oznajmiła, że nazywa się Cha Seung-yeon, jak ich kiedyś wspólna, a już od roku nieżyjąca koleżanka z uczelni. Seung-yeon i Deyon zaczęli studia w tym samym czasie. Jiyoung była od nich trzy lata młodsza. Wszyscy troje należeli do klubu wspinaczkowego, choć wtedy Jiyoung nie miała okazji poznać Deyon, który chciał co prawda kontynuować studia, lecz z powodów rodzinnych musiał zrezygnować. Po trzecim roku wziął urlop, by uzupełnić służbę wojskową, a później wrócił do rodzinnego Busanu, gdzie pracował dorywczo przez rok. W tym czasie Jiyoung zaczęła studia i wstąpiła do klubu wspinaczkowego. Seung-yeon zawsze z życzliwością odnosiła się do koleżanek z klubu, a z Jiyoung łączyło ją coś jeszcze. Właściwie nie lubiły się wspinać. Zaprzyjaźniły się, utrzymywały kontakt i spotykały się regularnie, nawet wtedy, gdy Seung-yeon skończyła już studia. To właśnie na jej weselu Deyon poznał Jiyeon. Seyon zmarła przy porodzie drugiego dziecka z powodu zatoru płynem owodniowym. Jiyeon cierpiała na depresję poporodową, a szokująca wiadomość o śmierci przyjaciółki dodatkowo jeszcze ją dobiła. Jiwon wreszcie zasnęła, a Jiyoung i Daehyun po raz pierwszy od dawna mieli okazję odprężyć się przy piwie. Kończąc swoją puszkę, Jiyoung znienacka szturchnęła męża, mówiąc: Ej, Jiyoung jest naprawdę ciężko. Wychowywanie szkraba wykańcza ją psychicznie. Powinieneś jak najczęściej jej mówić, że świetnie sobie radzi i że doceniasz to, co dla was robi. Kochanie, bawisz się w projekcje astralne? No dobrze, już dobrze, tak. Kim Jiyoung, świetnie sobie radzisz. Wiem, że masz teraz trudny czas. Doceniam to. Kocham cię.
Dejon czule uszczypnął ją w policzek, ale zirytowana odsunęła jego rękę. Nadal widzisz we mnie zakochaną nastolatkę? Cha Seung-yeon, która trzęsie się jak osika w środku lata, wyznaje ci miłość? Dehan zamarł. Minęło dwadzieścia lat. Wtedy, w biały dzień, w samym środku lata, pośrodku szkolnego boiska, z dala od najmniejszego skrawka cienia, paliło ich ostre słońce. Teraz nie pamiętał, jak to się stało, ale wpadł na Seung-yeon, która nagle wyznała, że go lubi. Lubię cię, coś do ciebie czuję, powiedziała. Pot, drżenie ust, jąkanie. Jon spojrzał na nią przepraszająco, a ona natychmiast się poddała. Ach, bez wzajemności. Jasne. Zapomnij, co powiedziałam. Zapomnijmy o tym. Będę traktować cię tak samo, jak gdyby nigdy nic. Po czym przebiegła przez boisko i zniknęła. Rzeczywiście traktowała go jak wcześniej, jak gdyby nigdy nic. Tak zwyczajnie, że Dion zastanawiał się, czy ta cała sytuacja nie była tylko halucynacją wywołaną udarem słonecznym. Nigdy więcej do niej nie wracał. A teraz jego własna żona przypomina tę scenę sprzed dwudziestu lat. Słoneczne popołudnie, o którym wiedzą tylko dwie osoby na świecie. Jiyoung, jedynie tyle zdołał powiedzieć. Wymamrotał jej imię jeszcze trzy razy. Och, stary, nie nazywaj mnie jej imieniem. Jasne, rozumiem, wiem, jesteś wzorowym mężem. Och, stary. Cias Nian powtarzała tak w kółko, gdy się upiła. Dostał gęsiej skórki, a przez skronie przeszedł mu dreszcz. Próbując zachować spokój, uporczywie prosił żonę, żeby przestała żartować. Jiyoung odstawiła na stół pustą puszkę po piwie. Poszła do sypialni i nie umywszy nawet zębów, położyła się obok córki. Zasnęła natychmiast. Dejon sięgnął po kolejne piwo i wypił je duszkiem. Żartuje? Upiła się? Co ją opętało, demon czy Bóg wie co, jak tych ludzi w telewizji? Następnego ranka Jiyoung wyszła z sypialni, masując skronie. Sprawiała wrażenie, jakby zapomniała, co zaszło poprzedniej nocy.
Z jednej strony ulżyło mu na myśl, że po prostu się wczoraj upiła. Z drugiej taki nawyk nie wróżył niczego dobrego. Nie mógł uwierzyć, że naprawdę urwał jej się film po jednym piwie. Jej dziwne zachowania sporadycznie powracały. Wysyłała mu na przykład es em esy usiane uroczymi emotikonami, których dotąd nie używała. Albo gotowała zupę na kościach wołowych i makaron ryżowy, a nie umiała tego przyrządzać i nie lubiła jeść. Wydawała mu się coraz bardziej obca. Po tym wszystkim, co ich połączyło, niezliczonych, utrwalonych już na dobre w pamięci historiach z przeszłości, czułych pieszczotach, przy córce podobnej i do niej, i do niego, Jiyoung, od trzech lat jego żona, kobieta, którą poślubił po dwóch latach romantycznego związku, wydawała się teraz kompletnie inną osobą. Nadeszła przerwa świąteczna z okazji święta plonów Chuseok. Dion i Jiyoung wybrali się do rodziców Diona w Busanie. Dion wziął wolne w piątek, żeby z żoną i córką wyjechać o siódmej rano. Pięć godzin później byli na miejscu. Tuż po przyjeździe zjedli z teściami obiad, po którym Dion, zmęczony długą jazdą, uciął sobie drzemkę. Zanim Jiwon przyszła na świat, wymieniali się z Jiyoung za kółkiem na długich trasach, ale odkąd mieli córkę, Daehyun był jedynym kierowcą. Dziecko marudziło, kwiliło i płakało, gdy tylko wkładali je do fotelika, a mama skuteczniej niż tato potrafiła zająć Jiwon i umilić jej podróż zabawą i smakołykami. Jiyoung zmyła naczynia po obiedzie, wypiła kawę i poszła z teściową na targ zrobić zakupy przed świętem. Popołudnie minęło im na gotowaniu kości wołowych, marynowaniu żeberek, obieraniu i blanszowaniu warzyw, by część przyprawić, a resztę zamrozić. Kobiety myły i oprawiały owoce morza na placki i paluszki, które miały usmażyć następnego dnia. Przygotowały wszystko, zjadły i posprzątały po kolacji. Nazajutrz Jiyoung razem z teściową od rana do wieczora obracały placki, smażyły paluszki, gotowały na parze żeberka, lepiły kluski ryżowe, przygotowując trzy posiłki. Rodzina zjadła świeżo przyrządzone świąteczne dania i dobrze się bawiła. Dziadkowie obsypali ukochaną wnuczkę miłością, nosząc ją w ramionach i trzymając na kolanach.
Nazajutrz było święto Chuseok. Za rodowe obrzędy odpowiedzialny był starszy kuzyn Diona, więc jego rodzina nie miała tego dnia wielu obowiązków. Wszyscy spali do późna. Zjedli na śniadanie to, co zostało z poprzedniego dnia. Pozmywali naczynia. Dołączyła do nich Suyeon, o dwa lata młodsza siostra Diona, mieszkająca z mężem i dwoma synami w Busanie. Tam mieszkali również jej teściowie. Ponieważ teść był najstarszym z braci, na synowej ciążyła duża presja podczas święta. Musiała przygotować jedzenie na obrzędy oraz zadbać o gości. Zasnęła zaraz po przyjeździe. W tym czasie Jiyoung i teściowa zrobiły zupę na wywarze z kości wołowych. Ugotowały świeżą porcję ryżu, upiekły rybę i doprawiły warzywa do obiadu. Po obiedzie Suyeon przyniosła torbę prezentów dla Jiwon. Różnokolorowe sukienki, tiulową spódniczkę, spinki, koronkowe skarpetki i inne drobiazgi. Suyeon włożyła małej skarpetki i wpięła jej klamerki we włosy, rozpływając się z zachwytu. Szkoda, że nie mam córki. Dziewczynki są najlepsze. Jiyoung przygotowała talerz jabłek i gruszek pokrojonych w plasterki, lecz ledwo je tknięto, wszyscy byli już najedzeni. Gdy na stole pojawiły się ryżowe pierożki sumpian, Suyeon wzięła jednego. Mamo, robiłaś je w domu? Oczywiście. Ile razy mam ci powtarzać, żebyś nie gotowała w domu? Już wcześniej miałam ci przypomnieć, żebyś nie robiła wywaru wołowego. Kup placki na targu, a pierożki w sklepie. Dlaczego przygotowujesz tyle jedzenia, skoro obrzędy nie odbywają się u nas? Przecież nie masz już siły, tylko obarczasz tym Jiyoung. Matka nie potrafiła ukryć goryczy. Karmię własną rodzinę, to nie jest praca. Na tym polega świętowanie, by być razem, przygotowywać posiłki i wspólnie je jeść. Odwróciła się w stronę Jiyoung, zadając jej niezręczne pytanie. Obarczam cię ponad siły? Twarz Jiyoung złagodniała. Policzki delikatnie się zaróżowiły, a w oczach zamigotały wesołe iskierki. Dejon poczuł niepokój, a Jiyoung odpowiedziała, zanim zdążył zmienić temat lub się ulotnić. Och, pani Cią, szczerze mówiąc, każde święta wykańczają moją biedną Jiyoung. Czas stanął w miejscu. Wszyscy poczuli, jakby znaleźli się na szczycie wielkiego lodowca.
Wreszcie Suhyun przerwała ciszę, nieprzyjemnym, przeciągłym sykiem, wydychając powietrze, które rozeszło się po pokoju. Ji, chyba czas zmienić Jiwon pampersa. Daehyun po niewczasie próbował złapać Jiyoung za rękę, lecz ona go odepchnęła. Ciąg, chłopcze, to także twoja wina. Spędzasz całe święta w Busanie i wpadasz do nas tylko na chwilę. W tym roku postaraj się przyjechać wcześniej, powiedziała, mrugając prawym okiem. Właśnie w tej chwili sześcioletni syn Suhyun, który bawił się z młodszym bratem, spadł z kanapy. Zaczął głośno krzyczeć z bólu, ale nikt nie miał głowy, by się nim zająć. Chłopiec zerknął na siedzących w osłupieniu dorosłych i sam z siebie przestał płakać. Co to za zachowanie? Wrzasnął ojciec Diona. Tak się zwracać do starszych? Daehyun, Suhyun i wszyscy pozostali członkowie naszej rodziny spotykają się tylko kilka razy w roku. Czy wspólne spędzanie czasu to naprawdę coś, o co można mieć pretensje? Ojcze, nie o to chodziło, próbował wytłumaczyć Daehyun, ale właściwie sam nie wiedział, co powiedzieć. Pani Ciąg, z całym szacunkiem, jeszcze nie skończyłam. Ciągnęła Jiyoung, odsuwając Daehyuna na bok. Jak pan zapewne wie, święta to czas, gdy rodzina zbiera się razem. Jednak nie chodzi tylko o pańską rodzinę, ale także o moją. Wszyscy są teraz tak zajęci. Moim dzieciom też trudno się spotkać kiedy indziej niż w święta. Powinien pan pozwolić naszej córce odwiedzić dom rodzinny wtedy, gdy was odwiedza pańska córka. W końcu Daehyun zakrył Jiyoung usta dłonią i wyprowadził ją z pokoju. Ojcze, ona nie czuje się najlepiej. Mamo, tato, musicie mi uwierzyć. Ty też, Suhyun. Dzieje się z nią coś niedobrego. Później wam wytłumaczę. Daehyun wsadził żonę i córkę do samochodu tak szybko, że nie zdążyły nawet zapiąć płaszczy. Kiedy usiadł w aucie, przygnębiony oparł głowę o kierownicę. W tym czasie Jiyoung, jak gdyby nigdy nic, śpiewała córce piosenki. Jego rodzice nawet się z nimi nie pożegnali. Tylko Suhyun włożyła im walizki do bagażnika. Jiyoung ma rację, przyznała Suhyun. Byliśmy nieuprzejmi. Ale nie sprzeczaj się z nią, nie kłóć, nie wściekaj się. Powiedz tylko, że jesteś jej wdzięczny i że ci przykro, dobrze? Już jadę, porozmawiaj z ojcem w moim imieniu.
Daehyun nie był zły, tylko skonsternowany, smutny i przerażony. Daehyun poszedł do psychiatry sam, by porozmawiać o objawach żony i możliwym leczeniu. Powiedział Jiyoung, która sprawiała wrażenie, że nie zdaje sobie sprawy z własnego stanu, że umówił ją na terapię, ponieważ źle śpi i jest zestresowana. Jiyoung podziękowała i powiedziała, że rzeczywiście od pewnego czasu czuje smutek, rozdrażnienie i podejrzewa u siebie przygnębienie poporodowe. Dzieciństwo tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery. Kim Jiyoung urodziła się pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku w klinice położniczej w Seulu. Mierzyła pięćdziesiąt centymetrów i ważyła dwa i dziewięć dziesiątych kilograma. W tamtym czasie jej ojciec był urzędnikiem państwowym, a matka gospodynią domową. Jiyoung miała starszą o dwa lata siostrę i młodszego o pięć lat brata. Razem z rodzicami, rodzeństwem i babcią mieszkali w niespełna trzydziestopięciometrowym mieszkaniu z dwiema sypialniami, jadalnią, łazienką i salonem. Najwcześniejsze wspomnienie z dzieciństwa Jiyoung to podjadanie mleka w proszku swojego brata. Miała wtedy sześć, może siedem lat. To było zwykłe mleko dla niemowląt, ale tak jej smakowało, że siedziała obok matki, kiedy ta przygotowywała posiłek dla syna, oblizywała palce i podnosiła granulki z podłogi. Czasami matka odchylała jej głowę, kazała otworzyć buzię i wsypywała łyżeczką słodkiego orzechowego proszku, który mieszając się ze śliną, zmieniał się w lepką papkę o delikatnej karmelowej konsystencji, nim spłynął do gardła, zostawiając dziwny posmak, który nie był ani suchy, ani gorzki. Kubunsun, babcia Jiyoung, która z nimi mieszkała, czuła wstręt na samą myśl o tym, że Jiyoung podjada mleko swojego brata. Gdyby jej własna babcia przyłapała ją na podkradaniu choćby łyżeczki proszku, uderzyłaby ją w plecy tak, że mleko wyleciałoby buzią i nosem. Odkąd babcia ukarała Kim In-young, starszą siostrę Jiyoung, ta nigdy już nie podjadała mleka. Nie lubisz mleka dla niemowląt? Chciała wiedzieć Jiyoung. Lubię, powiedziała In-young. To czemu go nie jesz? Bo śmierdzi. Co? Nie mam ochoty na mleko, które cuchnie. Fuj! Jiyoung nie mogła zrozumieć, o co dokładnie jej chodzi, ale rozumiała, jak ona się czuje. Babcia nie karciła ich tylko dlatego, że przecież już wyrosły z jedzenia takiego mleka, ani z obawy, że nie wystarczy mleka dla niemowlęcia.
Ton głosu, mimika i kąt pochylenia głowy w połączeniu z postawą i oddechem babci oznaczały coś, co trudno ująć w jednym zdaniu. Lecz gdyby Jiyoung mimo wszystko próbowała, brzmiałoby ono mniej więcej tak. Jak śmiałaś wziąć coś, co należy do mojego najdroższego wnuka? Jej wnuk i jego rzeczy były cenne i należało się o nie troszczyć. Babcia nie miała zamiaru dopuszczać do nich byle kogo, a Jiyoung uchodziła za mniej niż byle kto. Nią prawdopodobnie miała takie samo wrażenie. Było wiadomo, że gorący, świeżo ugotowany ryż nakładano w ustalonej kolejności. Najpierw ojciec, syn i babcia. Najlepsze kawałki tofu, kształtne pierogi i paszteciki należały się bratu. Dziewczynki jadły te, które się rozpadły. On miał komplet pasujących do siebie pałeczek, skarpetek, kalesonów i tornister z pudełkiem na drugie śniadanie. Dziewczynki zaś musiały zadowolić się tym, co akurat było pod ręką. Gdy do dyspozycji całej trójki były dwa parasole, dziewczynki szły pod jednym. Jeśli mieli dwa koce, dziewczynki spały pod jednym. A jeśli to były dwa smakołyki, dziewczynki musiały podzielić się jednym. Małej Jiyoung nie przyszło nigdy do głowy, że brat cieszy się specjalnymi względami, więc nie była zazdrosna. Tak już było. Czasami podejrzewała, że coś jest nie w porządku, lecz była przyzwyczajona do racjonalizowania sytuacji. Skoro jest starsza, potrafi się dzielić z młodszym bratem, a ponieważ ma jeszcze siostrę, to obie jako dziewczynki się ze sobą dzielą. Matka Jiyoung chwaliła je, że opiekują się bratem i że nie rywalizują o jej miłość. Powtarzała, że to zapewne dzięki dużej różnicy wieku. Im bardziej je chwaliła, tym Jiyoung trudniej było się skarżyć. Ojciec Kim Jiyoung był trzecim z czterech braci. Najstarszy zginął w wypadku samochodowym, nim zdążył się ożenić. Drugi w młodości wyemigrował na stałe do Stanów Zjednoczonych. Najmłodszy brat kłócił się z ojcem Jiyoung o spadek i o to, kto będzie zajmował się matką. W rezultacie zerwali kontakty. Wszyscy czterej urodzili się i wychowywali w czasach, gdy każdy musiał walczyć o przeżycie. Kiedy młodsi i starzy ludzie umierali na wojnie, od chorób lub z głodu, Kubunsun uprawiała cudze pole, handlowała cudzymi towarami, dbała o cudzy dom i potrafiła prowadzić własny, wypruwając sobie żyły, żeby wychować czterech synów.
Jej mąż, mężczyzna o jasnej karnacji i delikatnych dłoniach, nie przepracował przez całe życie ani jednego dnia. Ko Bun-sun nie miała do niego żalu o to, że nie miał ani zdolności, ani woli, żeby zapewnić byt rodzinie. Naprawdę uważała, że ma przyzwoitego męża. W końcu nie puszczał się na prawo i lewo i jej nie bił. Na starość spośród czterech synów, których wychowała, mogła liczyć wyłącznie na ojca Jiyoung, który jako jedyny wypełniał synowskie obowiązki. Ko Bun-sun, odrzucona przez niewdzięczne dzieci, usprawiedliwiała swój smutny koniec, myśląc nieco chaotycznie. Dostaję przecież ciepłe posiłki przygotowane przez mojego syna i śpię w pościeli przygotowanej przez mojego syna, ponieważ mam czterech synów. Należy mieć przynajmniej czterech synów. Wprawdzie to nie syn, lecz jego żona, Umisuk, gotowała ciepłe posiłki i przygotowywała pościel, jednak Ko Bun-sun mawiała tak z przyzwyczajenia. Dość spokojna, biorąc pod uwagę, jak ciężkie miała życie, i nawet trochę troskliwa wobec synowej, zwłaszcza w porównaniu z teściowymi z jej pokolenia, mówiła do niej z głębi serca, myśląc o jej dobru. Powinnaś mieć syna, koniecznie, przynajmniej dwóch. Gdy Kim In-young przyszła na świat, Umisuk trzymała ją na rękach i szlochając ze spuszczoną głową powtarzała: „Przepraszam, mamo”.